Witam, ja jestem Człowiek Ciasto z kanału Człowiek Ciasto Games i dzisiaj ponownie gramy w Firefall. Ym, dobra, ym, dawno nie było tego na moim kanale, ale ym, ja wprowadziłem repertuar i teraz będzie się pojawiać już regularnie w niedzielę, a przynajmniej postaram się, nie tak jak z Marvelem, że nagrałem, ale ym, internet był tak słaby, że nie chciał przesłać w piątek. I musiałem dwa odcinki w sobotę. Dobrze, w każdym razie. Ym, to my dzisiaj gramy w Firefall, już nam się załadowało prawie, że. Ym, I prawie ym, straciłem tego save'a z naszym bohaterem i by trzeci odcinek leciał w zasadzie na tym samym. Okej, ale w każdym razie reszta już na odcinku. Zapraszam do oglądania.
Copa. With all this reputation you've earned, you should visit the local quartermaster.
Dobrze, my już tu jesteśmy.
He's got something for you that'll make your life a lot easier.
Ym, ja dzisiaj ym, robię taki krótki odcinek na szybko. Jeszcze krótszy niż z Marvela. Tam mamy jakąś misję najwidoczniej. Co, co? Czemu ja mam taki niski stan zdrowia? Ej, no. Ja przepraszam bardzo, ale nic mnie nie zaatakowało. Czy w tym update'cie jest takie coś, że ym, ten, że jak latamy, to nam zdrowie obniża?
Feel free to look around.
O, tutaj możemy sobie coś kupić. Hmm. Dobrze. Czy kupować motocykl? Nie wiem, czy mnie stać. Stać. Dobra. Mamy motocykl. Finish.
So long.
I jak go teraz wezwać tylko? To mnie zastanawia. Wciąż nie ogarniam, co do czego służy, ale okej.
Systems upgraded.
Zdobyłem jakieś osiągnięcie. Wciąż nie ogarniam, co jest do czego. Jeśli ty ogarniasz tą grę, to proszę napisz mi w komentarzu, co ja mam robić, z jaką funkcją, bo ja naprawdę w tą grę po prostu lamię. Tak nagrywam grę, w którą lamię, sam nie wiem dlaczego. Bo fajnie się w niej strzela. Nie ogarniam nawet fabuły. Dobrze, muszę podłączyć do prądu, bo mi zaraz siądzie. I już podłączone.
Daylight's burning.
Czyżby lag? Czyżby więcej lagów? Traka przez chwilę nie było i nie mogłem się ruszyć. Nie wiem, czy to nagrało. No i kolejna porcja lagów. Jak tak to będzie wyglądać, to my dzisiaj tego nie nagramy.
Isn't it nice that they've continued to keep some of the status?
Robimy tylko jedną misję, bo naprawdę nie mam dzisiaj czasu. I mam do ciebie podejść.
Ares three five, I'm Lieutenant Draper. Captain Fuller has returned to the Warcom facility and needs your help.
Aha.
What happened?
We've lost contact with our security team down in the labs and server rooms. The captain left to investigate.
Coś tu nam rośnie.
He'll be waiting for you inside.
Ym, ek-, jakiś wynik.
Roger that, Lieutenant. All right, boss. Looks like it's back to Warcom.
Equipment. Equipment. Dobrze. I co, to wszystko? Lecimy, moja ulubiona część gry. Czemu się zniżamy? Ja chcę wyżej, a nie niżej. Nie. A, wiem czemu wtedy mieliśmy tak mało zdrowia. Nie, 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 nie. Y, Mieliśmy mało zdrowia, bo spadliśmy wysoko, z wysokości, a ja tego nie zauważyłem. No ja miałem, a nie mieliśmy, ale mówię w liczbie mnogiej. Bo to nagrywam i mówię do was. O, mam już dziesiąty level, jak zaczynałem odcinek miałem ym, dziewiąty. Ym, co do Marvela muszę ściszyć tam muzykę, bo, bo prawie mnie nie słychać. Tak wiem, że pewnie się przez to cieszycie. Tak wiem.
Coś tu się pali. Spójrzmy przez to na lunetę. Spójrzmy przez lunetę na to bardziej, ale okej. Anyway. Jak zwykle klikamy naszym zabójczym E i ja nie wiem, czy trzeba pisać to. Ej, hu, hu! Where are you? Tutaj! Ej, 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 bez takich, bez takich!
You're gonna need more guns than that.
Poprosiłbym bez strzelania do mnie.
Clear your way to the target. I've marked it on S I N. Once you get the stuff, bring it outside. I'll have an ArcPort pylon waiting.
Cieszcie się, że mnie nie widzicie. Cieszcie się.
Over here, by the door, three five.
I wszystko od początku, czy tylko tamta misja, czy no tamta podmisja, nie wiem jak to nazwać.
My people, three five. There were no reports of enemy contact here, but we should assume there are hostiles. We need to finish their mission and transfer all ArcLight project data to a data vault and remove it from Warcom servers.
Potem mam za tobą iść, tak?
We're completely removing the ArcLight project from Warcom servers?
Raz mi się zginęło i teraz muszę jakieś szkolenie
That seems extreme.
It's what the Chosen came for, and under no circumstances can they succeed.
przechodzić. Tutaj mnie zabili.
Piranha! How did they get in?
The Chosen have been punching holes in this place all day. Security's been down for hours.
Dobra. Zostawcie mnie! Panowie! Panowie by mnie tak łaskawie zostawili?
Looks like we're clear. Time to get this door open.
Dobrze, dobrze, nic nie rozumiem z tego, co mówisz, ale okej, co my musimy zrobić?
A odcinek tak dobrze się zapowiadał. Aż musiałem zginąć.
Arrow, you see anything friendly?
Dobra.
I'm picking up something faint ahead of your position.
Mogliby zrobić się tą grę w polskiej wersji językowej.
Copy. three five, move up and check it out.
Significant tissue damage from small arms fire. No vitals.
Those are chosen rifle wounds. All right, three five. We need to finish their mission.
Sir, there may be other soldiers who need help.
We'll help them if we can, Arrow. The priority is that data.
Fajnie, fajnie, możemy to skończyć, a ja mogę wrócić do misji?
The main stacks are up ahead.
I'm still not picking up any other contacts.
Copy that. three five, watch your corners.
Mam Creepa.
Shots fired! Take cover!
I got no visual. Where are they, Arrow?
<sighs> They must have stealth units. I can't pinpoint their location.
Gdzie on?
three five, search the room. There has to be something we can use to show their position.
Skąd oni do nas strzelają? No jak zwykle moja spostrzegawczość jest równa zero, ale na serio. Pam! Tykam! Jak zwykle my przerwam nagrywanie. To już jest normalne na moich odcinkach. I dobrze, stąd do nas strzela i ja muszę w to strzelić, czy jak? A może muszę przed tym uciekać?
Let's go, three five. Use the fire suppression console.
Teraz stamtąd do nas strzela, no. Czemu to chce nas w ogóle zabić? Gdzie? Coraz bardziej się zastanawiam, czy tutaj nie zakończyć odcinka i serii.
Override isn't working.
Destroy the console.
A!
The Halon will trigger automatically.
Fu! Fu! Who shooting to me? Dobra. What am I must doing?
Did you hear me, three five? Destroy the fire suppression console.
I co, muszę do tego strzelić, bo jak E nie działa, strzelanie nie działa.
Hey, Pete, their stealth units are shorting out.
Dobra, dobra, strzelanie jednak działa, strzelanie działa.
We got visual. Return fire! Kill them all!
Zabij ich wszystkich. Kill and... Jej, achievement unlocked. Dobra. Jest ich więcej. Słyszę strzały, ale nie widzę. A, dobra, widzę. Tam. Ej, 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 bez takich, bez takich. Niegdy przeładowuję. Dobra, ym, coraz bardziej myślę, że ja go nie mogę zabić. Albo i mogę. Ej, i on może zabić mnie. Tutaj mam apteczkę. Strzelają do nas. Nie wiem, czy nie przerwać tutaj nagrywania i zobaczyć, jak ja się z tym uporam. I chyba tak też zrobię. Ale to zaraz jak skończę z nim walczyć. Albo jak zwieje od niego. O ile od niego zwieje. Ej, pomoc, pomoc! Potrzebuję pomocy. Nie ma tu apteczek. Zaryzykuję. Ryzyko się opłaca. Jak widzicie. Ej, ej, zostaw mojego kolegę.
They're still in here. Finish them off.
Ała, ała. Mo- moje życie spadło. Ej, ej, bez takich, bez takich. Tak wiedziałem, że już zginął, ale dobić musiałem. Amunicja mi się kończy. Dobra. Zobaczmy, czy to coś tam. Ej.
Ej! Jak? Cheater! Cheater! Komputer jest cheaterem. Dobrze. Tak więc zginąłeś. I muszę zabić sześciu, a zabiłem jeden. Dobrze, to jest chyba jakiś boss. Tak, to jest boss, zdecydowanie boss. I może tak mi nie zasłaniaj drogi ucieczki, gdy jestem ranny. Prosiłbym cię o to bardzo. Okej. Nie strzelaj do mnie, to niebezpieczne. No. I sześciu na sześciu zabiliśmy. Co teraz? O.
You look clear on my end. Glad that worked.
Wreszcie chyba mogę wyjść.
Well, not as glad as we are. Keep an eye out, three five. I'm going to check the data logs and see what they accessed. ArcLight project data is missing from the server. Damn it! That's not good.
Damn it, cholera!
Wait. Forget what I just said.
O co ci chodzi?
Looks like Bathsheba moved it off the servers. Just the hard copy left. Good thinking, Doctor.
Where's the hard copy?
Next room. She must have been planning to grab it before we evacuated everyone. The security door is going to be a problem, though.
I to w następnym...
You're on your own for the next part, three five.
Waypoint? A, zapis.
What? Why?
Zapis czy coś takiego.
Fire control wants to seal the room. I can override it, but I need to keep the door open from this side. Okay, door's open. Get moving, three five. I'm going to finish checking these access logs and meet you around back.
Okej, drzwi otwarte, ruszaj, ym, pięćdziesiąt pięć.
There was recent system access. Let's see what the Chosen were after. Special projects?
Tak wiem, że nie umiem celować. Tak wiem, że jestem głupi i
Is there a problem, Captain?
No, just get that data vault.
nierozsądny. Tak wiem, że nic nie umiem. A zwłaszcza w to grać. Zostawcie mnie! Wow. Nie strzelaj do mnie. No, on ma... Tak wiem, że jestem od niego poziom wyższy, ale ich jest więcej! Wow. Ej. Oczywiście zdrowie. F? Czemu się...
Apteczka. Dobrze. Dziękuję, apteczko, że byłaś ze mną przez te wszystkie trudne chwile. Waypoint.
Data vault. Check your waypoint and use the terminal.
Wiedziałem, że zaraz wyjdzie. O, jakiś krysz-, kryształ nam wypadł. Ej! Wracaj tam! Ej, wracaj tu. To ja cię zastrzelę, ja cię z chęcią zastrzelę, nie bój się. I tak byś przegrał. Gra wymaga tego, abyś przegrał, no nie bój się.
Did you find it? It should be there.
I zapisujemy.
Okay, we got it.
Good. Now destroy that console.
You sure, Captain?
I jeszcze coś musimy zabić.
Yes, I'm not taking any chances.
Okay, console is... Wait, three five, incoming Chosen!
Might be a good time to try out your H K M.
Co?
Boss, the hyperkinesis module is your most powerful ability module.
Co ja mam tu zrobić?
They require significant charge time before use, but they more than make up for it in effectiveness.
Muszę wyjść?
Use it against the Chosen.
What? What am I must doing? Muszę się w- Chosen. Chwilę. Escape. Chosen. To widzimy się za chwilę. Tak oto tutaj się zlagowałem. E, I na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Jeśli chcecie zobaczyć więcej moich zwycięstw, więcej moich porażek i tak dalej, to wbijcie na mój kanał Człowiek Ciasto Games. Cześć!